If only I could turn back time.
Siemanko, z tej strony Quax_yt, dzisiaj nagrywam parodię z jakimś fanboxem. Próbuję naprawić to, że widać, że z kimś rozmawiam, jak nie rozmawiam, bo on mnie teraz nie słyszy, znaczy mam nadzieję. Dobra, czyli o co? Ja wyłączam odciszenie i się tradujemy. Dobra, co masz na trade'a?
No trudno, 5-8 full perki.
Uuu, dobra, a coś byś jeszcze dał? Co ty robisz?
To mogę ci dać. O, takie coś.
To? Takie?
No, takie coś.
Dobra, dobra, to daj tam.
Patrz.
To daj tam.
Ale ja się boję.
Nie bój się.
<gasps> O nie, tak się nie bawimy.
Ale ja nie mam ninja, ja mam rubieżnika też, wiesz?
Czekaj. Czekaj chwilę.
To sprawdzasz, czy mam rubieżnika, czy co?
No masz lubieżnika.
No to jak ci mogę wskoczyć? Mój kolega też ma rubieżnika.
No ale nie, ja się boję.
Dobra, to weź tam wyrzuć. Okej?
Okej. A chcesz zioła?
Ja tylko coś zrobię. Nie, nie potrzebuję ziół. Ja potrzebuję tego nocturno i jakbyś dał jakiegoś grabarza, to by fajnie było.
Mam globa za 5-8 full pelki. Full pelki.
No dobra, to wyrzuć, a ja ci dam taką najlepszą broń na świecie. Okej?
Okej. A ja chcę levela.
No to już ci kraftuję livera, czekaj. Kolejny typ to chce livera. Masz livera.
Gdzie?
Proszę, to twój liver.
<gasps> Level. Level.
Każdy się na to... W ogóle a propos, każdy się na to nabiera, że to liver. Dobra, to daj, wyrzuć tam i... no.
Okej, masz. Levela.
Ale nie, ale to nie jest nocturno ani grabarz.
Ale to jest 106.
Nie, to jest jeden, bo to jest twój liver. To jest najmocniejsza broń na świecie.
Dobra.
Nie, to?
Patrz, patrz, to jest 130.
Słuchaj. Daj glabaza i daj nocturno, okej?
Ja ci dam to 130.
Chcę nocturno i z glabaza, das?
A ja nie mam.
Masz.
Nie mam.
Masz. <laughs>
Ale to ja ci też takie coś dam, dobra? Ale ja chcę broń zaufania.
A dobra, to ci dam broń zaufania, masz.
Się boję.
Masz broń zaufania.
A ja mam takie same, tylko patrz.
No wiesz to! To jest broń zaufania, że nie skamuję. To daj te dwie bronie. No wyrzuć tam.
Ej, a jak oskamujesz, to oddasz?
Tak, oddam. Ej, poczekaj, poczekaj, coś powiem tylko Kanguinkowi na privie, okej?
Okej.
Ej, Kanguin, jak powiem ahoj, to weź mu budo, okej?
O.
Dobra, już jestem, to daj te bronie tam, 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 no. Oj, sorry. Dasz ty ta bronia?
Masz.
To jeszcze nocturno.
O! Nie, a ja się boję.
No daj, ja nie mogę, nie bój się. Dałem ci broń zaufania, bardzo dobrą broń.
Ale ja nie chcę jeść, ona słaba.
Oj, poczekaj, bo mi słuchawka spadła. Co?
Czekaj chwilę, czekaj.
No wyrzuć.
To ja ci pojaram rozstrzelam.
No to nie, no to weź, no to rozstrzelaj ją i weź tam wyrzuć te dwie bronie. To szybko.
Dobra.
To weź tam wyrzuć. Ale nie to.
Trzymaj.
Nie te.
Masz. Ale ja nie mam lepszych.
<laughs> No to się z tobą nie traduję, bo ja chcę Livera. Nie chcę Livera, ja chcę Nocturno i Glabaza.
Dobra, to ja ci dam tylko Glabaza.
No ale ja chcę jeszcze Nocturno.
Nie! Nie!
Daj, no, to daj, a dasz wszystkie swoje bronie? Pokażesz tam?
Ale nie się boję.
Nie oskamuję, nie oskamuję, obiecuję. Obiecuję.
Nie.
Nie oskamuję.
A ty tam pokaż, jakie bronie masz.
Nie, bo zedytujesz ścianę i mi weźmiesz. Pierw ty, bo muszę ci zaufać.
Ale...
Muszę ci za... Ja ci dałem broń zaufania, teraz ja tobie muszę zaufać. To pierw wyrzuć.
No to masz.
Ale wyrzuć te tam bronie. No, bo zaraz nie będzie, bo zaraz nie będzie trade'a.
Masz broń zaufania. Chciałeś, to masz.
Nie, to nie będzie trade'a.
Weź!
To nie ma trade'a.
Nie, ja wygrałem.
<laughs> To daj te dwie bronie tam.
No ale
Ale daj!
czemu ten Ladomir ma tyle mocy?
No to nie.
Wyciszcie go, wyciszcie go.
To nie. To nie.
Bo jestem dobry.
Czekaj, Pebelotomir.
Ej, a dasz mi jakieś bronie?
Dam ci bronię, jak zrobisz ze mną
Tak, ty.
Marek!
trade'a.
Ladomir.
No to chodź.
Oni robią parodię skamu.
Oni nie na, już przeszkadzaj, Tebelodomir. Chodź, chodź na trade'a, Funbox. Chodź na trade'a.
Ale ja chcę broń od Ladomila.
No to dam ci bronię, chodź. Dam ci bronię na trade'a. Dobra?
Ale ja chcę od niego.
Ale on ma, chodź. Funbox? Bo nie będzie sławny.
Gdzie jest?
Ale nie.
Bo ja mam bardzo dobre bronie i jak się ze mną tradniesz, to będziesz miał bardzo dobre bronie. A one są takie, a za nie możesz dostać prawie 430. A 130 są bardzo dobre. To daj tamte, to daj chociaż tego glabaza. Glabaza mi dasz.
Dobra. Trzymaj.
Ale to nie jest glabaz, to jest liver.
To jest grabas! To jest moje.
To jest <laughs> liver. Wyrzuć glabaza.
A gdzie jest?
Tak, to co trzymasz w ręce.
Ja... Czekaj, czekaj, ja nie mam grabaza.
Masz glabaza, trzymasz go w ręce.
Ej. Tu ty, na domu.
No chodź na trade'a.
Gdzie on?
Chodź, dobra, to chodź, ja jestem Lodomir, chodź.
Ale... Daj mi broń jakąś.
Chodź, ja jestem Lodomir, chodź, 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 chodź. Ja jestem Lodomir, chodź, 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 chodź.
Ale ja ci im dam Nocturno 5.8 full pelki.
Ej, Lodomir, powiedz mu, że masz się ze mną tradenąć.
Ale ja nie wiem.
Chodź tu, funbox. Chodź, dam ci dobrą broń, dam ci livera. Masz livera. Dam ci drugiego livera, jak się ze mną tradniesz, okej?
No.
Ta.
Dobra, dam ci drugiego livera, jak się ze mną tradniesz. To dasz tego glabaza, co trzymasz w ręce?
Ale jeszcze ja?
To nie jest grabarz. Grabarza. Ej, no wyrzuć go i chodź.
Ej! Nie! A to czemu?
No.
Ty,
To...
Nie, nie jestem.
to ty też tam wyrzuć.
Dobra, wyrzucę ci livera.
A ja nie chcę Rivera.
To co chcesz? Zrobię ci bardzo dobrą broń.
LKM.
Pistolet samopowtarzalny. Dobra?
Nie.
Patrz, jaka dobra broń.
Ile mam oci?
A, jeden. Najlepsza broń.
Mam. Mam 8-2.
Ja ci dam Rivera, dobra?
A.
Masz.
Nie, nie livera, nie livera, bo to jest bardzo dobra broń. Nie livera, bo to jest...
Klejt, no klejt!
<laughs> Ale to jest bardzo dobra broń. Nie livera, bo liver też jest bardzo dobrą bronią. Będziesz miał dwie bardzo dobre bronie. Wyrzuć tam glabaza, on jest bardzo słaby, a ja ci za to dam pistolet samopowtarzalny, dobra?
Ale ja się boję tradować u ciebie.
Ale nie bój się. To wyrzuć tutaj w rogu, żeby nie było, że skamuję.
Nie.
No to wyrzuć tam i chodź.
Dobra.
Chodź no, chodź no. Chodź no.
Nie, bo ty mi tu postawi schody, a on mi zrobi zabudowanie.
No chodź. Nie, nie, bo ja chcę edytować. To patrz,
Wyrzuć ten, wyrzuć ten.
wyrzucę i ty tam wyrzuć.
Nie, ja chcę LKM-a, ja chcę LKM-a.
Dobra, ja ci wyrzucę LCM-a. No jest LCM. I weź, wyrzuć tam glabaza.
I chodź, przechodzimy. No chodź.
Boję się!
No przechodzimy! Wyrzucaj, nie bój się. Bo zaraz nie będzie trade'a.
Nie.
No i...
Ale co?
Poczekajcie. Dobra. Sorki, że była przerwa, tylko Fortnite mi ścięło.
Trzymaj.
To chodź. No chodź. No chodź, nie bój się. Zabieram obudowanie! Szybko! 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 Wziąłeś? Kanguin?
No
Wziął.
Tak.
nie, no.
<laughs>
No oddaj mi.
Oj, <laughs> sobie też tak zbudowałem. Oddam ci, może.
Dobra, scammer get scammed, easy.
Nie
Chciałeś mnie oskamować.
To co, Lucyn, dzielimy
Przyznaj się.
chciałem!
się... Ej, to co, Lucyn, dzielimy się w połowy, tak jak się umawialiśmy, nie?
Ale wiesz, to był grabarz, on dał tylko grabarza, bo bał się.
<laughs> A ja.
No weźcie.
Easy.
Ej, no bo to moja najlepsza broń. No oddaj!
Nie, bo masz jeszcze nocturno, nocturno jest lepsze.
No oddaj mi!
Aha.
Ale nocturno jest lepsze.
Ja cię zgłoszę na policję!
Marek? Marek, który amplifikator poradzisz mi teraz postawić?
Co się stało?
Oddawaj to!
Zobacz sobie.
Ej, ej, Fortnite ci wziął broń.
Kamerze.
Dobra, masz, tam jest twoja broń, ja jej nie wziąłem. Już tylko cię nastraszyłem. Jest? Ej, nie ma! Fortnite ci wziął broń! Zgłoś Fortnite'a!
Zabrałeś mi!
Zgłoś Fortnite'a, bo on ci broń wziął.
Ja ciebie!